Dzień dobry, mieliśmy tydzień przerwy. Dzisiaj skupimy się na tym, o czym polskie media nie pisały, a czym żyją obywatele Ruskiego Miru. Jak donoszą skwapliwie putinowskie media, już około 10 tysięcy migrantów, którzy otrzymali rosyjskie obywatelstwo, wysłano do strefy specoperacji. A złowiono ich już w sumie 30 tysięcy. Niech ryją okopy, powiedział szef Komitetu Śledczego Rosji Bastyrkin. Cóż poza tym, walka o ruską duszę trwa w najlepsze. Rosja przygotowuje projekt ustawy zakazującej ideologii child free. Nie możemy dopuścić do promowania bezdzietności, do sytuacji, że ktoś mówi, że dzisiejsze dziewczęta, zwłaszcza młode, nie muszą rodzić dzieci, że mogą się bez nich obejść. To jednak nie wszystko, to tylko odcinek gigantycznego frontu walki z Lucyperem. Duma Państwowa rozpoczyna walkę z satanistami. Kult diabła będzie utożsamiany z ekstremizmem. Wyznawcy naukowego satanizmu nazywają siebie ludźmi twórczymi, ale nasi deputowani im nie wierzą, albowiem satanizm jest drzewem, na którym wyrastają wszelkie destrukcyjne ideologie i ruchy od LGBT przez grupy śmierci nastolatków po Childfree właśnie. Oto prawdziwe zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa narodowego. Aby nikt z obecnych w Dumie nie miał co do tego wątpliwości, zebranym zaprezentowano filmik. Pięciominutowa sekwencja wideo, której towarzyszyła muzyka niczym z horroru, zaczynała się niewinnie od diabelskie stroje karnawałowe, opaska na włosy w formie czarcich rogów, wisiorki z pentagramem. Następnie na ekranie pojawił się jeden z przedstawicieli ideologii satanizmu, młody mężczyzna z wyraźnym niedoborem masy ciała i wyniosłym grymasem na twarzy. Powiedział, co następuje.
Sataniści to jednostki erudycyjne, kreatywne, wszechstronne.
Przestańcie! Kończcie już ten pokaz! Zaczęto krzyczeć. Deputowanym puściły nerwy, nic dziwnego. Ale film nie chciał się zatrzymać. Kiedy wreszcie wideo, po którym trzeba wymyć oczy wodą z mydłem, dobiegło końca, deputowany Władimir Szamanow przypomniał wszystkim, że satanizm podpełza bardzo blisko granic Rosji. Zauważcie, że na Ukrainie pojawił się kilka lat temu i nikt go wtedy nie zauważył. No i widzicie, do czego to doprowadziło.
Ale poza tym wszystko dobrze. W ruskim mirze wszystko po staremu. Na Międzynarodowym Forum Prawniczym w Petersburgu Federalna Służba Więzienna Rosji zaprezentowała uniformy dla więźniów w wyrazistych kolorach. Do wyboru zielony, bordowy i jasnoszary dla kobiet oraz szary i grafitowy dla mężczyzn. Nina Ostanina, znana faszynistka i deputowana do Dumy Państwowej, pochwaliła wzory odzieży więziennej.
Ten design jest całkiem w porządku. Brakuje lekkich koszul, brakuje dzianin. To źle. W drelikach zimowych brak z kolei szalików, a w północnych regionach nie powinno się chodzić z gołą szyją.
Szalików nie ma, ale drelichy są naprawdę bardzo ładne i przyda się ich sporo, bo wsadzamy na potęgę. Na przykład trzech braci Aszczełłowych, synów prawosławnego księdza, skazaliśmy na 17 i 17,5 roku obozu pracy, bo próbowali przejść granicę i zaciągnąć się do rosyjskiego Legionu Wolności. Na domiar złego powiedzieli w ostatnim słowie, że mogą dostać dowolny wyrok i że ich postępowanie nie było amoralne. Co tam jeszcze? Rosyjskiego mistrza sportu w zapasach w stylu wolnym wsadziliśmy na lat 15 za terroryzm, mieszkańca Rostowa na 16 lat za próbę wysadzenia torów kolejowych na Krymie. Zatrzymaliśmy jakiegoś tam mieszkańca Tatarstanu za grożenie rosyjskim wojskowym w internecie. Aresztowaliśmy byłego zastępcę gubernatora Jamalsko-Nienieckiego Okręgu Autonomicznego, jeszcze jakiegoś tam Francuza, Laurent Vinati, bo pracował w Centrum Dialogu Humanitarnego i nie chciał się dać wpisać na listę agentów zagranicy. A jeszcze wsadziliśmy szefa Instytutu Badawczego Instrumentów Precyzyjnych Roskosmosu na 5 lat obozu pracy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale poza tym dzień jak co dzień. W Zabajkalsku rosyjskiego ucznia uznano za ukraińskiego szpiega i niemal uduszono. W Jekaterynburgu w haubicy przywiezionej do naprawy ze strefy specoperacji znaleziono urwaną rękę. W Moskwie trup Rosjanina znaleziony w żółtej walizce nagle wstał i sobie poszedł. Ale co najważniejsze, władze będą kontrolować ubiór rosyjskich artystów. Ministerstwo Kultury poparło pomysł na wprowadzenie dress code'u dla naszych ruskich twórców. Wszystko w imię realizacji polityki państwa w zakresie zachowania i wzmocnienia tradycyjnych wartości duchowych i moralnych.
To wszystko naprawdę czytali w ostatnim tygodniu obywatele Ruskiego Miru. Nowe propagandowe prasówki z Moskwy znajdziecie codziennie od poniedziałku do piątku na PostPravda Info. Z amoralnym pozdrowieniem. Do zobaczenia.